Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Sławek i witam was w zdawaniu prawka. Oczywiście ludziska, zostawcie łapki w górę, zostawcie komentarz i zostawcie subskrypcję. Oczywiście hashtag, e, hashtag zdawanie prawka, a przypnę wam serduszko. E, oczywiście to jest nowy, to niech zostawi subskrypcję, bo filmy są tutaj e, cały czas. No i witam was bardzo serdecznie e, w kolejnym odcinku już zdawania prawka i mam nadzieję, że wam się jeszcze bardziej będzie spodobało, jeszcze bardziej będziecie chcieli cały czas filmy yy, i cały czas będziecie chcieli tutaj yy, oglądać. Oczywiście mam nadzieję, że yy, wam się o, odcinki spodobały. Ja już długo nie, yy, długo już nie grałem w tą grę, bardzo długo. Yy, to jest trochę tutaj innego po prostu czasu. Yy, innego po prostu czasu i w ogóle. Yy, w tym wyjątkiem, no, mam nadzieję, że wam się odcinki spodobały i będziecie yy, naprawdę chcieli yy, cały czas odcinki, że będziecie po prostu cały czas chcieli w jakimś po prostu momencie iść razem z, z nami, iść w tym y, czasie, y, w czasie po prostu y, z nami bycia. Y, oczywiście, no ludziska, no co tu poradzić, no mogę powiedzieć, że mam nadzieję, że nam no po prostu y, filmy się spodobały y, i będziecie jeszcze bardziej chcieli tych filmów, jeszcze bardziej będziecie chcieli być razem z nami, jeszcze bardziej będziecie chcieli yy, zdawać razem z nami prawka i w ogóle. Mam nadzieję, że wam się te odcinki tutaj spodobały. Yy, będziecie chcieli jeszcze, mam nadzieję, że jak... Mam nadzieję, że wam się tutaj nigdy nie znudzi i cały czas będziecie chcieli być z nami, bo naprawdę są filmy tutaj cały czas, a są oczywiście w środę i w piątek. I w piątek. W tym wyjątkiem, no mogę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę tutaj w jakimś czasie, po prostu w jakimś momencie, mam nadzieję, że nam się uda jeszcze bardziej, jeszcze bardziej będziecie chcieli oglądać, jeszcze bardziej będziecie chcieli tutaj razem z nami być, jeszcze razem z nami będziecie chcieli dużo, dużo filmów przejść. W tym wyjątkiem, no naprawdę ludziska, tutaj filmy są calutki, calutki, cały czas. W tym wyjątkiem, no mam nadzieję, że wam się nigdy, a nigdy nie znudzi, że będziecie yy, po prostu chcieli być yy, cały czas i po prostu cały czas, po prostu do jakiegoś po prostu momentu, a na bardziej do końca z nami. Yy, w tym wyjątkiem, no mogę powiedzieć jedno, no yy, bardzo dużo tutaj trzeba przejść.
Bardzo tutaj dużo trzeba momentów yy, zrobić i bardzo momentów dużo trzeba yy, kroków zrobić też w przód. Yy, bo w tył nie, ale bardziej w przód. Yy, w tym wyjątku, no mogę powiedzieć, że ja to każdym życzę, yy, że jak macie po prostu ten czas yy, zrobić w przód krok, to zróbcie. Naprawdę jest później gitara. Yy, w tym wyjątkiem, no ludziska, co tu poradzić, no. Jest tutaj naprawdę, filmy są cały czas, yy, cały czas filmy, cały czas filmy są, a mam nadzieję, że jeszcze bardziej będą filmy, jeszcze bardziej nam się będzie chciało oglądać tych filmów, jeszcze bardziej będziecie chcieli tutaj być razem z nami, no i po prostu oglądać filmy do samego końca. Yy, w tym wyjątkiem, no ludziska, dlatego ja wam to życzę. Mam nadzieję, że wam się to spodoba i będziecie jeszcze bardziej chcieli oglądać. Yy, no a co? A my tutaj ciśniemy dalej. Mam nadzieję, że ten dojazd nam tutaj zda te prawko. Będzie gitara. Yy, jednak chyba nie, bo komuś w dupę wjechałem. No i ludziska, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Ludziska, yy, <clears throat> sorry, krypta. A naprawdę, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostawcie ludziska łapki w górę, zostawcie komentarz i zostawcie subskrypcję. To jest oczywiście nowy, jeszcze nie zostawił subskrypcji, to niech ją zostawi, bo naprawdę tutaj są filmy calutki czas od środy do piątku. W tym wyjątkiem chętnie zapraszam. Oczywiście hashtag zdawanie prawka, a przypnę wam serduszko. I dziękuję za dzisiejszy odcinek. Na razie, goodbye, cześć, elo. Elo!